Piątek, trzydziesty czwarty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Apokalipsy jest dosyć trudnym czytaniem o śmierci, o drugiej śmierci, o walce, ale na końcu mamy ostateczne zwycięstwo. Pisze święty Jan: ujrzałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. I bardzo ciekawie opisuje, co miasto święte Jeruzalem nowe ujrzałem, zstępujące z nieba od Boga, przystrojone jak oblubienica, zdobna w klejnoty dla swego męża. Jerozolima jest oblubienicą. Co to jest ta Jerozolima? Duch i oblubienica mówią: przyjdź. Kto mówi do Jezusa Maranata? Kto mówi przyjdź? Kto jest oblubienicą? Święty Paweł pisze w swoim liście, że, że Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego siebie, samego siebie, za niego. Kościół jest oblubienicą, On jest, Kościół jest Jeruzalem, Kościół jest miastem nowym. W tym sensie warto trwać w Kościele, w tym sensie warto pozwolić siebie przygarnąć do Kościoła, w tym sensie warto w Kościele czekać na te czasy, kiedy przyjdzie nowa ziemia, nowa ziemia i nowe niebo. Nikt nie jest tak kochany na świecie przez Jezusa jak Kościół. Jeżeli On jest oblubieńcem, a Kościół jest oblubienicą, to nikogo nie kocha na świecie Chrystus tak, jak kocha Kościół. My mamy, źle myślimy o Kościele, mamy zdeformowany obraz Kościoła. Nie rozumiemy, czym jest Kościół, myślimy, że to są księża albo biskupi. Chodzi o rzeczywistość ludzi, o ludzi, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, o ludzi, którzy decydują się pójść za Nim, którzy mówią, że On jest Jezusem, że jest Panem i Zbawicielem. Chcesz być kochanym przez Jezusa, chcesz mieć doświadczenie miłości, bądź w Kościele. Nigdzie indziej nie doświadczysz tak miłości Jezusa, tak miłości Boga wcielonego, jak doświadczysz w Kościele. Nawet jeżeli twoja wartość wydaje się kiepska, bo psalmista mówi, nawet wróbel znajduje swój dom, a jaskółka gniazdo w świątyni. Nawet wróbel, nawet jaskółka. Pamiętacie z Ewangelii ten fragment, kiedy Jezus mówi, czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? Jeżeli dwa wróble kosztują jednego asa, jedną szesnastą dniówki, to jeden wróbel ile kosztuje? Jedną trzydziestą drugą dniówki, ile to jest dwadzieścia minut pracy, piętnaście, pół godziny. Patrzcie się, jak wróble są tanie, a jednak, chociaż wydają się one bezwartościowe, to mówi Jezus, żaden nie spadnie z nieba bez woli Ojca i one znajdują swój dom. Coś, co wydaje się po ludzku bezwartościowe, znajduje swój dom w domu Ojca.
Może być taka pokusa, że jestem grzesznikiem, więc Bóg mnie odrzuci. Może być taka pokusa, że popełniłem jakieś takie straszne rzeczy, więc nie powinienem wchodzić do kościoła. Czasem ludzie mają takie poczucie, że jak zgrzeszę, to już nie mogę się modlić, albo nie mogę chodzić na mszę świętą, albo jakoś Pan Bóg mnie odrzuca. Nie, to jest, to jest działanie złego, to, to, jest, to są jakieś podszepty, które mówią, nie rób tego, ale, ale my sobie musimy powiedzieć jasno, rób to, nie? To znaczy wracaj do Boga, uwierz w to, że jesteś Jego dzieckiem. A jako dziecko jesteś o wiele bardziej wartościowe i ważne niż, niż wróble, niż jaskółki. Miej dom w domu Ojca, nie uciekaj z kościoła, również tego fizycznego. Znajdź swoją parafię, swoją świątynię, swoje miejsce, gdzie będziesz przeżywał Eucharystię. Bez względu na stopień twoich grzechów, to jest twój dom, bo przecież jesteś Jego dzieckiem. Ewangelia opowiada o przykładzie drzewa figowego, że jak spojrzymy na figowiec, to potrafimy rozpoznać po pąkach, czy, czy już jest lato. Jezus mówi, że, że spróbujcie rozpoznawać znaki czasu przez przyrodę, uczyć się przez przyrodę. Oczywiście tu jest mowa o końcu świata, mowa jest o, o pewnego rodzaju takim czasie, który się musi wypełniać, ale wydaje się, że fajnie byłoby, abyśmy trochę wrócili do przyrody i do natury i uczyli się od zwierząt, od roślin, uczyli się od pewnych zjawisk, prawd, które, które są ważne, które są istotne, albo uczyli się przynajmniej myśleć. Dla mnie od wielu lat takim ewenementem jest głuszec zwyczajny. Ten ptaszek, jak ma fazę godową, to, to, to śpiewa w taki sposób przedziwny, że, że ma cztery rodzaje zwrotek, czy strof, czy, czy części tego śpiewania. Klapanie, trelowanie, korkowanie i na końcu szlifowanie. I jak wchodzi w tą fazę szlifowania, to ma takie półtora sekundy, jedna czy do dwóch sekundy, że tak po prostu taki dźwięk wydaje, że głuchnie od tego, że nic nie słyszy. W tym momencie też można go capnąć, można, można go podejść, szlifowanie. I tak nieraz młodzieży mówię, że, że jak się człowiek zakocha, albo jak człowiek wejdzie w jakąś fazę, jak jakoś emocjonalnie zacznie pewne rzeczy przeżywać, to może wejść w moment takiego szlifowania, że nic nie słyszy. Rodzice mu mówią, nie rób tego, sumienie mu mówi, nie rób tego, Kościół mu mówi, nie rób tego, a on dalej szlifuje po prostu i w tym czasie drapieżnik może go pochwycić, może mu zrobić krzywdę. Możemy się uczyć od, od, od zwierząt wielu rzeczy i kiedy Jezus mówi o tym, spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa, spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa, to, to jakby też chcę pokazać, popatrzcie na tym świecie, nie tylko na siebie, popatrz na przyrodę, popatrz na zwierzęta, popatrz na swojego kota, psa. Ucz się, ucz się od niego. Przyjdzie za chwilę Adwent, jest taki piękny wiersz Twardowskiego o czekaniu, żeby się uczyć czekania od psa. Popatrzmy na, na przyrodę, na to, co Pan Bóg stworzył, bo ona jest mądra. Mówi bardzo wiele, nawet kiedy milczy.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.